Mówili, że to niemożliwe. Aktywacja komórki przy pomocy światła? Przy pomocy aplikowanej na skórę technologii? Nie ma mowy. Jednak ludzie nie znali tego człowieka. To Dawid Schmidt, założyciel i dyrektor generalny LifeWave, sprawił, że niemożliwe stało się możliwe. Zainteresowanie Dawida procesem aktywizacji naturalnej ludzkiej energii komórkowej bez użycia leków czy stymulantów doprowadziło do powstania LifeWave na początku dwudziestego pierwszego wieku. Jego misja? Popularyzacja produktów, które poprawiają stan zdrowia, samopoczucie, wygląd i długość życia bez pomocy leków. Dziś? Po niezliczonych badaniach klinicznych jest to potwierdzona technologia, a LifeWave jest na szczycie. Wielki przełom nastąpił w dwa tysiące czwartym roku podczas amerykańskich eliminacji do Igrzysk Olimpijskich, gdzie najlepsze pływaczki N C A A pod opieką niezwykłego trenera i zwolennika LifeWave, Richarda Quicka, biły własne rekordy dzięki naszemu pierwszemu produktowi, plastrom Energy Enhancer. Świat się o nas dowiedział. Sceptycy nas krytykowali, jednak LifeWave uznano za bezpieczną technologię. Pojawiło się ogromne zainteresowanie ze strony zawodowych sportowców, trenerów, lekarzy, naukowców i zwykłych ludzi. Wszyscy potwierdzali, że życie z LifeWave jest lepsze i oznacza więcej energii, wytrzymałości, entuzjazmu do życia. Jednak Dawid nie zatrzymał się tutaj. Jego technologia była coraz lepsza. Wymyślał nowe sposoby na uśmierzenie bólu, głębszy sen, eliminację stresu i nie tylko. A to wszystko bez leków. Dalej były artykuły w prasie krajowej, wywiady, współpraca ze znanymi osobami. Ludzie z innych krajów dowiedzieli się, jak LifeWave wpływa na zdrowie, samopoczucie i wyniki sportowe. I tak też rozpoczął się etap ekspansji międzynarodowej. W końcu dobre samopoczucie po prostu widać, bez względu na język. Potem nadeszła wiekopomna chwila. Słyszeliście o teorii Wielkiego Wybuchu? Wielki Wybuch LifeWave był nie tylko teorią. Zmieniło się wszystko. To było lato dwa tysiące osiemnastego roku. Komórki macierzyste i coraz większa świadomość ich znaczenia dla ludzkiego organizmu trafiły na pierwsze strony gazet na całym świecie. Lecz Dawid Schmidt już od ponad dziesięciu lat potwierdził badania nad procesami starzenia się ludzkiego organizmu oraz komórek macierzystych, które mogłyby tym procesom przeciwdziałać. To właśnie on skoncentrował się na możliwościach, jakie daje aktywacja komórek macierzystych. Następnie dowiedział się, jak wykorzystać technologię LifeWave do podniesienia poziomu peptydu miedzi, który aktywował komórki macierzyste bez zastrzyków. Reszta to już historia. Tak powstało X trzydzieści dziewięć. Po premierze X trzydzieści dziewięć na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku odzew był niesamowity. Napływały do nas opowieści o jego działaniu.
Z perspektywy czasu widzimy, że to jest produkt, który zrewolucjonizował świat zdrowia i wellness, a przy okazji zmieniał ludzkie życie. W związku z tym LifeWave rozwija się bardzo szybko. Dawid twierdzi, że X trzydzieści dziewięć to jego najlepszy produkt do tej pory. Świat patrzy w stronę LifeWave. Dystrybucja w ponad stu krajach. Ponad osiemdziesiąt badań i testów klinicznych. Ponad sto aplikacji patentowych i przyznanych patentów na całym świecie, w tym siedemdziesiąt w dziedzinie nauki regeneracyjnej. Brak konkurencji. Co to oznacza? Jeśli słyszysz o LifeWave po raz pierwszy, to może być dla Ciebie nowy etap życia. Masz okazję skorzystać z naszego rozwoju. Jaką drogę wybierzesz? LifeWave ma już swoją pozycję i wciąż się rozwija. To Ty musisz zdecydować. Możesz pomagać innym odkryć, jak wspaniale jest się znów świetnie czuć z LifeWave. To nasza definicja możliwości. To właśnie LifeWave.